Z Ewangelii według świętego Marka, rozdział 1, wersety od 9 do 13. Wtedy przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i został ochrzczony przez Jana w Jordanie. Zaraz po tym, kiedy wychodził z wody, ujrzał niebo otwarte i Ducha, który zstępował na niego jakby gołębica. I rozległ się głos z nieba: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, Ciebie upodobałem sobie. Zaraz też Duch wyprowadził go na pustynię, gdzie przez 40 dni był kuszony przez szatana. Przebywał tam wśród dzikich zwierząt, a aniołowie mu służyli. Zastanawiam się czasami, dlaczego przez 30 lat w życiu Jezusa nic się nie wydarzyło. W Biblii znajdziemy jedną tylko historię z jego dzieciństwa, kiedy w wieku 12 lat zgubił się w świątyni i tam rozmawiał z uczonymi w piśmie. Oprócz tego nie ma żadnej historii. Dlaczego Bóg tego czasu nie wykorzystał? Przecież gdyby ten czas był jakoś zagospodarowany, to Jezus mógłby zrobić dużo więcej. Ale Bóg ten czas wykorzystał. Wykorzystał go na zwykłą ludzką codzienność Jezusa. Na jego życie w Nazarecie, z mamą, z przyjaciółmi. Bóg dał mu ten czas, aby przez 30 lat mógł być zwykłym człowiekiem. Po to, aby potem przez 3 kolejne lata mogły dziać się w jego życiu rzeczy niezwykłe. Myślę sobie, że te 3 lata bardzo mocno potrzebowały tych 30. Jako mocnego fundamentu, jako zbioru doświadczeń, na których potem bardzo mocno Jezus opiera swoje nauczanie. Jako takiego czasu, w którym Jezus odkrywa własną tożsamość, to, kim naprawdę jest. Bóg nie rzuca swojego syna od razu na głęboką wodę. Daje mu czas i mówi, kiedy przyjdzie właściwy moment, będziesz wiedział, co robić. I nad Jordanem Bóg stawia kropkę nad i. Jezus słyszy głos z nieba. Jesteś moim synem. Ciebie sobie upodobałem. Bez tej świadomości, że jest ukochanym synem, Jezus nie dałby rady wejść w kolejne 3 lata swojej misji. Jezus musiał to usłyszeć, dlatego że ze świadomości wybrania rodzi się dopiero pytanie, co z tym zrobić dalej?
Dopiero w momencie, kiedy Jezus usłyszał: Ciebie sobie upodobałem, jesteś moim synem, zaczyna głosić Ewangelię, zaczyna powoływać uczniów i zaczyna przygotowywać się do tego ostatecznego wydarzenia, jakim była jego śmierć, a potem zmartwychwstanie. Ale najpierw musiał usłyszeć te słowa: Jesteś moim synem, Ciebie sobie upodobałem. Może myślisz sobie czasem, moje życie jest tak banalnie proste. Moje życie to tylko zbiór codziennych obowiązków. Mam już tyle lat, co jeszcze w życiu mogę zrobić? Nic mnie już w tym życiu nie spotka. I chwała za to Panu, że tak jest. Bo to znaczy, że Bóg daje ci czas, abyś nabrał doświadczenia, abyś zbudował swoją tożsamość dziecka Bożego, abyś mógł wyraźnie usłyszeć głos w swoim sercu. Jesteś moim synem, jesteś moją córką. Ciebie sobie upodobałem. Podobnie jak Jezus, musisz usłyszeć w swoim sercu te słowa. Dlaczego to takie ważne? Bo zaraz po doświadczeniu z nad Jordanu Jezus idzie na pustynię i tam jest kuszony. Kuszony przede wszystkim przez wątpliwości. Jeśli jesteś Synem Bożym. I wychodzi z tego zwycięsko, ale tylko dlatego, że cały czas słyszy w swoim sercu: jesteś moim synem, Ciebie sobie upodobałem. Jesteś wybrany przez Boga, to znaczy jesteś wybrany do misji. Bóg chce cię posłać. Więc aby twoja misja mogła się rozpocząć, naprawdę potrzebujesz mocnego doświadczenia bycia dzieckiem Boga. I jeśli będzie w tobie ta świadomość tego wybrania przez Boga, wtedy pojawi się w twoim sercu pytanie, co mam z tym zrobić? I wtedy Bóg powie do ciebie: wiesz co, jesteś tak wspaniałą matką, żoną, wspaniałym ojcem, mężem, hydraulikiem, lekarzem, nauczycielem, babcią, dziadkiem, kierowcą autobusu, że chcę, abyś to nadal robił. To jest twoja misja. Ale może też powie do ciebie tak, jak powiedział do Abrahama. Wiesz co, zostaw wszystko. Zostaw to, gdzie jesteś, gdzie mieszkasz, swoich bliskich, swoich przyjaciół. Zostaw to życie i zacznij wszystko od nowa. Wyrusz w nieznane. Cokolwiek zrodzi się w twoim sercu. Będziesz gotowy, aby to zrobić. Będziesz miał w sobie siłę, aby tą misję wykonać. Bo to będzie twoja misja, do której przeznaczył cię Bóg, twój tata. A On najlepiej wie, co jest dla ciebie dobre.